Bu. No cześć, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, którego historia powstania jest naprawdę bardzo interesująca, ponieważ dzisiaj w ogóle nie miało być materiału na kanale. No właśnie, dlaczego? Bo jestem chory, słuchajcie, dzisiaj strasznie mnie coś rozłożyło. Ja już wiem co, bo ja bardzo często choruję na anginę, więc to na pewno jest angina, ale już jutro idę do lekarza i idę się wszystkiego dowiedzieć. Mam nadzieję, że jutro będę też czuć się lepiej, więc odcinek się pojawi, ale słuchajcie, to co najważniejsze to to, że jak jestem chory, to często piję sobie herbatę z miodem. No i dzisiaj było podobnie. No i słuchajcie, tak sobie piję tę herbatkę z miodem, piję, piję, piję. No i pomyślałem, ej, przecież do Minecrafta dodali miód. Dokładnie, a ja miałem przejść parkura z miodem w Minecrafcie. No i słuchajcie, dzisiaj przejdziemy parkura, miodowego parkura. Ta mapeczka jest autorstwa Tubi, więc możecie ją pobrać. Możecie też zerknąć na kanał twórcy. Kiedyś podsyłałem wam jego filmik na karcie społeczność, właśnie jak stworzył mapeczkę parkour i teraz już zbudował całą taką mapeczkę, zobaczcie, ładną, elegancką, piękną. Ja jeszcze nie testowałem na żywo tych bloków miodu w Minecrafcie, słuchajcie, więc wiem, jak one się zachowują, ponieważ czytałem, oglądałem, czytałem też Minecraft Wiki, więc wiem, ale jeszcze w to nie grałem, słuchajcie, więc myślę, że warto spróbować. Jaki bajer! No właśnie, słuchajcie, dzisiaj będziecie mieli też okazję oglądać podniecającego się Roxa, który odkrywa nowe bloki w Minecrafcie, które będą już w najnowszej aktualizacji. Bloki miodu, dokładnie. <laughs> No dobra, zobaczcie, zsunęliśmy się po prostu po tych bloczkach miodu, przyklejamy się do nich, tak samo będzie, a co tu jest? Tu jest skok ze slime balli. Okej. Dobra, i tutaj znowu, zobaczcie, będziemy się zsuwać, ale tym razem już na bloczek ze slime balli i... Patrzcie. No patrzcie na to. I tutaj... Okej, okej, dobra, zginęliśmy, padliśmy, więc niestety umrzemy. No tak to, słuchajcie, wygląda. Roxu i parkour to niezbyt dobre połączenie, ale ten miód może okazać się naprawdę bardzo fajny. Pyk, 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 pyk. O nie, nie doskoczę. O nie! Ej, to działa naprawdę super, słuchajcie. Tylko jakie to jeszcze będzie miało fajne zastosowania? Otóż słuchajcie, no przyklejamy się, nie otrzymujemy obrażeń od upadku, tak? Jak tak się kleimy do tego miodu. Pyk, okej, elegancko. Pyk, pyk, pyk i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj, jest! Dobra, to się nam udało. Tutaj zobacz... O Jezus Maria, co ja zrobiłem? Popsułem bloczek miodu. Uuu, tylko tyknę, to ja na survivalu jestem, tak? Nie, ty patrzcie, nie jestem. Jestem, dobra, jestem, tego nie mogę zepsuć. I to, słuchajcie, mnie bardzo interesuje, ponieważ, zobaczcie, mamy tutaj przerwę 3 bloków, więc tutaj będziemy w stanie doskoczyć. Okej. I ja wiem, że po bloku takim miodu, zobaczcie, skaczemy na 3/16 normalnej wysokości. Tak, przeczytałem to na Minecraft Wiki, 3/16 bloków normalnej 3/16 normalnej wysokości. Więc słuchajcie, ja nie wiem, jak ja teraz tam przeskoczę.
Dało się, patrzcie, dało się. Ho, okej, a to ciekawe. No dobra, słuchajcie, śmigamy dalej. Pyk. Juhu, i mamy drugi poziom. Okej, no dobra, ten odcinek może być bardzo krótki. Okej, jaki bajer! Ja nie wiem, co tu się dzieje, słuchajcie, ale to się robi automatycznie naprawdę. Tak skręcam po prostu kamerą, bo wiem, że to będę się do tego kleił. Tak chodzenie po ścianach, ale działa to naprawdę dobrze. Myślałem, że będzie szło mi gorzej na starcie, a idzie całkiem nieźle. Okej. Okej. O nie, nie, nie! <laughs> Ej, to jest za trudne, ja nie wiem, nie zwracam uwagi na to, gdzie one są, te bloczki po prostu. Czy ja muszę patrzeć się w górę, jak po tym jeżdżę? Nie muszę. To dużo, to jest duża pomoc. Słuchajcie, ja wpiszę sobie kill po prostu. Tak będzie łatwiej, jak zanim tam spadnę na dół. Okej, okej, dobra, to jest pikuś. Ej, to jest początek mapy, czy to jest ten drugi poziom? To jest ten drugi poziom już. Dobra, okej, pyk. I pyk. I nie, ej, to nie, to jest cały czas pierwszy poziom chyba. Chociaż może drugi? Nie, bo tam z tyłu jeszcze coś jest. Dobra, to już jest drugi poziom. Myślałem, że znowu wywala mnie na początek, ale nie. Okej. Okej. Dobra, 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 dobra. Cały czas patrzę się w górę jakoś tak intuicyjnie, żeby... Dobra. O nie, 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 tu jest trudniej. Tu jest, słuchajcie, trudniej, ale naprawdę mega frajdę to sprawia. Pobierzcie sobie tę mapkę. Może ktoś z was zrobi, słuchajcie. Może ktoś z was zrobi i wrzuci na Minecraft mapy. Ja bym mega chętnie zagrał w takie wasze mapeczki. Okej. Ej, słuchajcie, to jest dziwne, bo ja muszę już tutaj zmienić kierunek. O tutaj. Tak szybko muszę ten kierunek zmienić. Wcześniej mi to szło, bo jak spadnę na ten bloczek, co jest niżej, to się nie złapię tego. Co jest grane? Okej. Dobra, dobra, to coraz trudniej mi idzie. Nie wiem dlaczego naprawdę, ale to jest hardcore, to jest trudne. Zróbmy tu double jumpa. Okej. Okej. Jest! A to co? Okej. Jest! Dobra, udało się. Dziwne, że ja potem mogę skakać tak normalnie, nie? Okej. Chyba że jakbym tak od razu wyskoczył. Na przykład, wiecie, stamtąd na to i na to, to by się nie udało. No, to byłoby logiczne. Zobaczymy, czy tak będzie. A to co? A to co? Aha, dobra, czyli zjeżdżamy tutaj, zobaczcie, miodem, wpadamy tam. Ja muszę to najpierw ogarnąć, bo tego jest za dużo. Zjeżdżamy tu, wpadamy na slime bloki, zjeżdżamy tam i tam już na tę platformę. Dobra, czyli taki... Okej. Okej. No nie, prawie. Prawie, słuchajcie. Prawie. Nie jest to rzeczywiście trudne, ale wiecie, no można zbudować trudny parkour za pomocą tych bloków miodu. Okej.
Okej, jest, dobra, udało się. Teraz mogę tam doskoczyć normalnie, tak? Tak. Aha. Tłok, piston. <gasps> Co się stało? Boże święty. Roxu, ty nadal nie ogarniasz tych slime bloków, prawda? W parkurach nie ogarniasz ich. Nigdy ich nie ogarniałeś i nadal ich nie ogarniasz. Dobra, udało się. Po co ja spację wciskałem? Bez spacji. Przestań skakać. Ożeż ty, co tu jest? <gasps> Aha! Chyba bokiem, co? A jakbym na to nie wskoczę. Dobra. Jest! Udało się! Jaki jestem z siebie dumny, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to naprawdę niewiarygodne. W lewo albo w prawo, no dobra. Oj, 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 oj. To mogło się udać. To jest spoko, to jest proste. Aha, dobra, z boku, z boku zapomniałem. Przepraszam bardzo, już się ogarnąłem. No, no, no. Ty slime bloku mnie tutaj nie troluj. Tutaj wyskoczymy sobie stąd. Okej. Jak to zrobić, żeby tak ładnie tam wskoczyć od razu? O ja! Ja chcę się bawić, słuchajcie, blokami miodu, a nie jakimiś slime blokami tutaj. Przepraszam bardzo. Ale slime bloki i bloki miodu to fajne połączenie, naprawdę. Idealne. <laughs> Jest. Czy ja tam nie doskoczę stąd po prostu? Może nie. Ale to mnie, to czuję, że coś czuję, że to będzie mnie bardzo długo męczyć. Ajdź. A tam jest koniec mapeczki? Nie wiem, zobaczymy. Są 4 poziomy, więc jesteśmy na trzecim, słuchajcie, więc jeszcze jeden przed nami. Pyk! Ale może czwarty zostawię dla was, bo naprawdę powiem wam, że ja tu trochę umieram od tej anginy. Oż ty, trollu jeden głupi. Nie! O, what a save! <laughs> Nie. No kurczę, czemu mi to nie idzie? Co się dzieje? What? Czekajcie, tutaj będzie najlepiej. Okej, easy. No i co? Aha, tutaj są przecież. No właśnie, to wszystko wyjaśnia, słuchajcie. Nie zauważam jeszcze takich rzeczy, po prostu nie jestem przyzwyczajony do tych bloczków w parkurze. Fajnie. Kolejny poziom, czwarty, ostatni. To chyba wam nie zostawię jednak. A może i wam zostawię, bo ja nie wiem. Oż kurde. Ale to będzie dobre.
O! Co się właśnie wydarzyło? Na czym ja stoję? A, patrzcie! W ten bloczek troszeczkę możemy się wtopić, tak jakby. I możemy chodzić po kancie tutaj. Tu też możemy chodzić. Co ty mówisz? To daje nam naprawdę nowe możliwości. Bardzo dużo nowych możliwości, ponieważ możemy wtopić się tak jakby na jeden piksel w ten blok i możemy po nim chodzić. Zobaczcie, mogę skręcić w prawo i w lewo, widzicie? W lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Dobra, przestań się bawić, Roxu. Wskoczyłbym sobie tam. Ale to się nie uda, to jest za daleko. Ja muszę na tej platformie wylądować. Ale i tak muszę zginąć, więc... No właśnie, nawet się nie udało wyskoczyć z jednego piksela. To już jest poziom hardcore, słuchajcie. Więc tak, muszę tutaj się zakręcić. O nie, o nie, o nie, to za trudne dla mnie. To ponad moje możliwości. Dobra, dobra. O, kurczę, on jest A tu co się stało? Znowu jestem na dole, myślałem, że to jest wyższe. O ja, prawie. Świetna sprawa ten miód, słuchajcie. No nie, ja muszę tak blisko być tego bloku, jak zakręcam ogólnie, jak przechodzę, jak obracam się na kancie tego bloku tutaj, na krawędzi, no to muszę bardzo szybko do niego znowu przylegać, tak jakby. Wiecie, co mam na myśli, nie? I to jest najtrudniejsze. Ajajaj. Czekajcie, trzeba to ogarnąć. O, widzicie? Tak powolutku trzeba to w miarę zrobić, a nie tak. A nie, Rox, taką szarpaninę robisz tą myszką. Aj, ale to jest trudne, słuchajcie.
O! Słuchajcie, jest blisko. Chyba mam sposób. Chyba mam sposób. Aj, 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 aj. Ale coś się już dzieje. Po 50 kilu coś zaczyna się dziać. Oho, dobra, już widzę, że mi... Ha, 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 ha. Ja to rozgryzę. Dobra, chyba już wiem, jak to zrobić, słuchajcie. Chyba już wiem, jak to zrobić. No patrzcie, prawie, prawie, prawie. Oho. <laughs> No kurczę, dobra. Patrzcie, od razu skręcam kamerą w lewo, tak jak mam wskoczyć. O! I tutaj od razu się łapię. To jest do zrobienia. No to jest do zrobienia, ale trzeba być niezwykle precyzyjnym! Jest! Udało się! O Boże, nie. <coughs> Nie mogę tak krzyczeć. O mój Boże. Auć. Dobra, słuchajcie. Nie dość, że skaczę w parkura, to jeszcze jestem chory. Tutaj trzeba zrobić dokładnie to samo. No nie, no nie, spawn pointa tam. Nie, ja po 10 minutach wolę się już nie męczyć. No właśnie. <laughs> O nie, wpisałem spawn pointa tutaj. <laughs> Myślałem, że to jest kill. Patrzcie, co się teraz będzie działo. No fajnie. Game mode creative. Pyk. Dobra, wracamy, słuchajcie. Wracamy tutaj, gdzie byliśmy i spróbujmy to jeszcze raz przejść. To nie jest koniec. O kurczę. Co tam jeszcze jest takiego? Chociaż czekajcie, gdzie my byliśmy? Gdzieś tutaj. O kurczę, patrzcie, ile tutaj jeszcze jest poziomów. Tutaj byliśmy. Dobra, tutaj wpiszemy spawn pointa. Ja tego nie przejdę. Nie ma szans. Game mode survival. Dobra. Pyk. Okej. Okej. Kill, kill, kill. Dobra, niech będzie na wierzchu komenda. Pyk. Okej, teraz w drugą stronę. Już się nauczyłem układać klawisze w tamtą stronę, teraz... O, prawie.
Może to będzie łatwiej. Prawie. Aha, chyba kolejny timelapse na was czeka, słuchajcie. Chyba kolejny timelapse na was czeka. Jak ja mam to zrobić tak? Dwa naraz, no przecież to wymaga tyle treningu. Chyba że ja mam na to jakąś złą taktykę. Może tak być. To jest wysoce prawdopodobne. Jak nie umiem skakać... O! Jest! Udało się. Juhu! Juhu! O nie! No dobra. A. O nie, no to jest straszne. To jest straszne, to będzie mi się dzisiaj śnić po nocach. Okej, dobra, słuchajcie. W takim razie zostawiam dla was ostatnią część mapeczki. Zagrajcie sobie, zobaczcie, jak to wygląda. Ja już naprawdę muszę kończyć, bo ledwo tutaj mówię, tym bardziej, że jeszcze się drę. Ale powiem wam, że naprawdę cieszę się, że nagrałem ten odcinek, bo w końcu zobaczyłem, jak działają te bloki miodu. Myślę, że wielu z was też pokazałem, jak one funkcjonują. Dajcie znać, jeśli już skakaliście, bawiliście się z nimi, co odkryliście ciekawego, czym chcecie się podzielić. No i tę mapeczkę możecie zagrać i zawsze doświadczyć czegoś nowego w Minecrafcie, bo bloki miodu pojawią się w parkurach i to jest tylko i wyłącznie kwestia czasu, słuchajcie. Jak na razie tych mapeczek jest bardzo, bardzo mało, ale będzie ich dużo, uwierzcie, ten miód będzie w każdej mapeczce parkour. No bo to jest po prostu fajna sprawa, fajna rzecz, że możemy się po tym psiup, zjeżdżać, zobaczcie, możemy po tym, no fajna rzecz. Pyk. O! O kurde, gramy dalej. Gramy dalej. O nie. Dobra, ustawiłem spawn pointa, ja już nie wiem, co robię, słuchajcie. Ja już nie wiem, co robię, więc koniec, koniec. Dziękuję za oglądanie tego luźnego odcineczka. No, powiem wam, parkour na miodzie bardzo fajny. Myślałem, że... W sumie spodziewałem się, że będzie tak działać. Ale no co mogę wam więcej powiedzieć? Cieszę się, że naprawdę mamy nowy blok, który wprowadza jakąś mechanikę po prostu typowo do rozgrywki. Tym bardziej, że jest to mechanika poruszania się też po nim. Wiem, że przyklejają się do niego również bloki, więc działa podobnie jak slime block. No tak czy inaczej, słuchajcie, mega fajna sprawa. Dobra, ja tu sobie będę ginąć w nieskończoność. Tymczasem dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapeczkę. Jeśli ktoś z was nie subskrybuje, to zapraszam. No i do usłyszenia, mam nadzieję, już do jutra, bo teraz wskakuję pod kołdrę i będę się kurować. Muszę być zdrowy, słuchajcie. Nie lubię być chorym. Dobra, więc wszystkim życzę zdrowia, trzymajcie się, do usłyszenia. No i cześć, hej!